I love the money, money. I'm dripping, dripping gold. I like to disco, baby. You wanna kiss now, baby? Oh, fuck up, fuck you. You're dressed to kill me, kill me. So if I die tonight, at least you thrill me, thrill me. I love the money, money. I'm dripping, dripping gold. I like to disco, baby. You wanna kiss now, baby? Oh, fuck up, fuck you. You're dressed to kill me, kill me. So if I die tonight, at least you thrill me, thrill me.
Siema, witam was tu we vlogu takim. Przyszła mi tu paczuszka z Zenox, pomyślałem, że coś nagram, więc akurat jest okazja. Dawno filmu nie było, więc sobie nagramy taki unboxing krótki. I wam pokażę, co tu się zmieniło ogólnie, co i jak, co przyszło, no nie, więc sobie otwieramy. Paczka mi ogólnie przyszła dzisiaj, tylko musimy zobaczyć, jak to się otwiera. No, widzicie, nalepka V I P, jest prestiż, ale tępy ten nóż. Także no. No. Co tu przyszło? O, od kuriera. Widzicie. Jest! Plus dziesięć do mocy, jest pierwsza nalepka. Jakieś nowe ogólnie. Także fajnie, fajnie, naprawdę fajnie, dzięki. Tutaj co jeszcze mamy? Tutaj to już od kuriera, pewnie dowód zakupu. A, to was nie będzie chodziło, ale jest nowa nalepka, plus dziesięć do mocy. Naprawdę fajna nalepka, mi się przynajmniej podoba. Ciekawe, czy tam coś jeszcze znajdziemy, jakieś nalepki. Jest długopis, ło! Jest długopis Zenoxa, następny gadżecik. O, fajnie zapakowane. Ogólnie co mi przyszło? Przyszło mi tak. Yy, filtr powietrza do Władka. Jak widzicie, bo mój jest po prostu już zarąbany, tak, że głowa mała. Nagram wam też, jak to wymieniam. O, fajny. Taki lepszy niż te najtańsze z Allegro. W ogóle fajnie to w dotyku wygląda. O, to jest coś takiego. I przyszła mi jeszcze jedna taśma hamulcowa, ponieważ jedna była wymieniona. Jak podciągaliśmy hamulce, to była i jeszcze coś tam przy kole robiliśmy, już nie pamiętam co, ale ta widać, że jest takiej nawet lepszej jakości niż ta, co kupiłem u siebie. O, fajna. Dobra. No to wszystko, widzicie, taka mała paczka. Przyszła mi dzisiaj, zamówiłem. Nie, dość szybko przyszła, bo to akurat były święta.
Bardzo fajnie, że to jest chyba już ta nowa nalepka, bo wcześniej były inne. Fajnie, że dorzucili. Nie mam jeszcze takiej. Mam kupione za pięćset plus, nawet tu jedna jest nalepiona, zaraz wam pokażę. Z Zenoxa. O, takie mocowanie szybkie, trzeba zdjąć. O. Widzicie, to mi wszystko co tu przyszło. Fajnie, no nie? No i co? Co, coś się zmieniło? Teraz Władka tu mamy. Władek sobie tu stoi podpięty z opryskiwaczem. Opryskiwacz, jak widzicie, stary, ale jary, chodzi. Chodzi, wszystko chodzi, wszystko działa. W tym roku były w nim wymieniane wszystkie końcówki, niebieskie dysze, znaczy dysze zero trzy założone. Dwusekcyjne mieszadło. O, tu jest ta nalepka, kupione za pięćset plus, siedzenie kupione oczywiście. Nówka, sztuka nieśmigane. Władek sobie teraz stoi tu w garażu, sorry za oświetlenie, może sobie otworzymy wrota. Będzie trochę jaśniej. O. Władek w garażu sobie tu stoi. I no nie. Tak jak widać. No. Także o, trójkąt sobie zamontowałem. Nowy. Nowy, nowelka. Co tam w kabinie? No w kabinie. Widzicie takie nadstawki dodane? Nie wiem, czy to na filmach było widać. Było po prostu za wąskie i w ogóle tak on jest rozszerzony. Widzicie, jest rozszerzony tu na kołach. Jest rozszerzone. Jak ktoś ma Władka, to wie, o co chodzi, nie będę teraz tłumaczył. Koła oryginalne do Władka założone wcześniej były od trzydziestki, trochę były wyższe od tych. No co tu jeszcze? Wejdziemy sobie do kabiny, zobaczymy, co tu się zmieniło. Tutaj też stawione. Po co to dołożyłem? No to ogólnie były szczeliny duże. Były duże szczeliny i po prostu jak się było błoto trochę i wszystko do kabiny leciało. Wszystko było w błocie. Z tej strony jeszcze nie aż tak, bo trochę szerzej był błotnik, ale z tej była masakra. Z tej była masakra. No. Widzicie, szyba dostosowana do opryskiwacza, można sobie otwierać, zamykać sekcję. No. Tu na tyle w kabinie. O, nie chce ktoś kupić krosa na sprzedaż. Nie tyrany. <laughs> No i sobie dzisiaj wymienimy powietrza.
Musimy sobie otworzyć maskę. Też to było ostatnio wymienione. Bezpieczniki, znaczy ten... Całe to podłączenie do bezpieczników było wymienione. Wczoraj, nie, wczoraj niedziela była, przedwczoraj. A tu mamy nasz filtr powietrza, z którego się zaraz weźmiemy. Będziemy wymieniali go sobie. Tu musimy się dostać. Można bez zdejmowania sobie, ale jak chcę zdjąć cały, przemyć dokładnie. Odtłuścić go trochę, bo on jest olejowy. Tu jest olej nalany. Także no, widzimy się za krótką chwilę. Tutaj już sobie filtr paliwa odkręciłem. Znaczy filtr powietrza wykręciłem. Właściwie wyjąłem. Żeby go otworzyć, wystarczy odpiąć sobie te zaciski. O, wpinamy. Trzy zaciski są. No jest jeden urwany akurat. No i co? Wyszło tak, że wynikła z tego grubsza naprawa, ponieważ zbiornik paliwa okazało się, że jest dziurawy. Trzeba było wyciągnąć zbiornik paliwa. A jak już wyciągnąłem zbiornik paliwa, to stwierdziłem, że ten ciągnik tak będzie trzeba odpowietrzać, więc stwierdziłem, że sobie wymienię, wymienię filtry paliwowe. Wystarczy odkręcić tutaj te dwie nakrętki, o te. Ja już sobie poluzowałem. Następnie wyjmujemy oba filtry. No nie, jak to wyjmę, wam pokażę, jak to dalej wygląda. Że jak na razie trochę się z roboty mało, a się zrobiło dużo. Tak wygląda filtr. Stary mam akurat jakiś. Tak powinien wyglądać. O. Widzicie, filtry paliwa już sobie wymontowałem. Tutaj były takie nakrętki, tu są, o, tak to wygląda. Tu się nakręca. Po podkładce takiej jednej jest na każdym. Filtry paliwa są w bardzo złym stanie, bo mówię, mam tak bardzo, bardzo, jak rozebrałem się przestraszyłem. Te śruby są po to, żeby spuścić tu paliwo. No nie, ale ja już bez tego, bez odkręcania można je wyjąć, po prostu przelać sobie, no nie. Widzicie, filtr paliwa, o, się rozleciał. Jest w bardzo złym stanie, wygląda o tak. Cały tłusty. I drugi jest trochę lepszym stanie, ale też się nadaje do wymiany. Już mam nowe, zaraz wam pokażę, jak one wyglądają. O, tak wygląda filtr paliwa. Co to w środku? Można by to było przepłukać, bo widzę, że tam osad jest na dnie. Zaraz to sobie przepłuczemy. Zaraz idziemy po nowe filtry paliwowe. W ciągniku je mam, w plecach sobie do ciągnika rzuciłem. Ja już je miałem, ale byłem jeszcze je przedmuchać trochę sprężarką w domu. Zaraz wam pokażę. Jeszcze jeden tam był. O, to jest.
Dziadek zabrał zbiornik już do pospawania paliwa. Mam nadzieję, że pospawają to szybko. O, nowe filtry. Bez porównania z tym, co było. Jest różnica. Ogromna wręcz. To jest to samo, to widzicie. Jeszcze przychodzi tu taka nakładka. O, to jest taki filtr. Oznaczenie, tu jakby ktoś chciał. Dziewiąty, dwa, cztery. To są, my się mieliśmy kupione wcześniej, dużo mówię, no nie? Jest chyba, a ten jest jeszcze starszy. Chyba nie wiem, czy nie są takie same jak w trzydziestce, nie wiem, nie rozbiera, ale mi się wydaje, że podobne tam są. No, także jak na razie tak to wygląda. E, zaraz wam pokażę montaż, jak to wszystko przebiega, a jak na razie to no tyle. Yy, wymyłem już to wszystko ładnie. Co do oleju, jaki olej nalać? Bo olej tutaj był tyle. Olej należy nalać taki jak w silniku jest. Taki jak w silniku najlepiej. Wszystko tu dokładnie wymyć, to też się da to. Odstojnik, to było tak, się przykręca później. No i co, filterki nowe też należy w środku wymyć, wszystko ładnie. Nic nie widać pewnie na kamerze, ale trudno. Możemy sobie zakładać. Chyba tu jest, śruby to są chyba takie same. Tak, chyba takie same są. Filtr po prostu wkładamy, nie ma tam żadnych zabezpieczeń. I sobie tu przykręcamy. Przykręcę to. O, wkładamy tu dziurę. Jedną ręką tego nie zrobię, no ale wiecie, o co chodzi. No, coś takiego. Także jak założę, wam to nagram, pokażę. Jak widzicie, już filtr, e, zbiornik paliwa założyłem. To wygląda, został tu pospawane, nie będzie tego widać, trochę podmalowałem czerwoną farbą. E, i teraz się bierzemy za składanie filtra powietrza. Może mnie być trochę gorzej słychać, bo mam kamerę e, włożoną w obudowę wodoodporną i po prostu e, może być trochę gorzej słychać. Przeniosę to sobie, żeby może trochę było więcej światła. Co do tego, ile, jaki olej leję. Olej najlepiej wlać taki, jak jest w silniku. Muszę sobie iść jeszcze po filtr powietrza, bo przeniosłem stąd. Zobaczymy, może starczy. Może starczy. Bo, bo taki jak w silniku po prostu. No, taki jest zalecany, żeby nalewać. Wszystko sobie dokładnie pomyłem, jak widzicie. No.
Oj, ciężko to wchodzi, nie wiem czemu. O, chyba będzie git. W sumie z tym olejem. Nie wiem, ile tam tego powinno być oleju tak naprawdę. Naprawdę nie wiem, ile tego oleju tam powinno być. Też może trochę. Ale w sumie może całą butelkę wlejemy. Już dużo nie zostało. Nie, chociaż... Dobra, w sumie starczy, bo widzę, że jeśli do to tam wchodzi, to dobra. W sumie starczy, starczy tego oleju. O. Teraz sobie zakręcamy. No, taki... No, motylek, no nie? Nie wiem. Może u innych jest na śrubkę, jak coś się umie, to było na motylek, to jest oryginalnie. Tak było. Nie zmieniałem tego. Ok. Co do starego filtra powietrza, to wygląda on tak. O, coś takiego. Taki nieco ciekawy, brudny. Chociaż lepszy, bo metalowy. Przynajmniej mi się tak wydaje. No, to ja sobie pójdę po filtr powietrza poszukać i zaraz wracam. Znalazłem już filtr powietrza. No i możemy go sobie zakładać w sumie. Bo on, on tak był, tak? Tak, ten z wyłowieniem do dołu on wchodzi. Tą gumkę trzeba przełożyć ze starego. Nowego takiej gumki nie dają. Przynajmniej ja nie dostałem. Okej, chyba będzie wszystko dobrze. Luźno tak wchodzi, tak samo co? No wiadomo, że tu jeszcze było, ale ten, ten ciaśniej wchodzi. Ten ciaśniej. Stary ciaśniej trochę wchodzi. Ale... Dobra, to jest to samo. I sobie teraz zakładamy osłonę. O. Fajnie się tu chowa. Trochę już osłona uszkodzona, widać. Zmęczona przez to auto. I zamykamy zatrzaski. Będziemy sobie szwarby wybierać. U mnie z racji tego, że to jest urwane, to jest założona taka o sprężyna. Tylko jak ona była, nie pamiętam. A ona, nie. Tak? Tak. O, sorry, to u mnie jest trochę to inaczej jeszcze ułożone. Zaraz ją sobie założymy. I co? I teraz sobie wkładamy filtr cały. No, cały zabudowa, nie wiem jak to się całe nazywa, ale no w każdym razie to, to jest filtr powietrza, no. Wkładamy tutaj. O.
O, co mówię? Tu mi brakujący dołu. Tutaj jak widzicie, jest taka jest podkładka. Tutaj na taka sama jest podkładka, są tylko dłuższe pod e, właśnie pod te zaciski całe. Te obejmy, o, może obejmy coś takiego. Nie, to jest obejmy. O, i sobie muszę iść po klucz jakiś. Chyba jest czternastka albo trzynastka. Także, o nie, no trochę problemowo to się samemu montuje. Bo ja po prostu nie mam sposobu. Pierwszy raz to w sumie wyciągam. Nie, trzeba iść po jakiś klucz. A, trzeba iść po coś jakiś klucz, bo tak tego nie przykręcę ręką. Ciężko wchodzi. To jest piętnastka, czternastka. Czternastka. Przecież złapało, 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 jest. Ha. Dobra, jednak to przykręcimy. Ten odkręcam. Idzie. Teraz sobie będziemy powietrzali Władka. Nalejemy jeszcze ropy, trzeba ropy nalać. A, sobie przykręcimy to. I trochę jest kręcenia. Długie to. I najgorsze, że jest to trzeba cały czas trzymać, to tu nam się wyślizguje. Ta opaska już tutaj sobie widać to nie trzyma. Na rurze prowadzącej no, silnika. Okej. Tak, kurczę. Jak widzicie, tam bezpieczniki, obudowa od bezpieczników wymieniona została, nie wiem czy to widać. Przykręcę trochę, pokażę, o co chodzi. Oto, no fajnie, no nie? Taka plastikowa. Już stara była, już też nie łączyło. I trzeba było wymienić po prostu. No, już się trzyma elegancko. Dość fajnie. Okej.
Lepiej zakręcić mocniej niż później malować. No, no to ja sobie naleję w tym czasie ropę i wam pokażę, jak go odpalę. Bo odpowietrzyć to łatwizna, no nie? Chyba każdy umie, każdy wie jak. No. Jak widzicie, ciągnik już poskładałem, wszystko chodzi. Wyjechałem nawet sobie. Wszystko elegancko złożone, nic nie gapie, nic nie leci. Idziemy sobie do ciągnika, zapalimy. Do garażu wjedziemy. O. Wcisnięte. Gazu troszkę. No, dobra, będzie. I odpalimy. Zastrzała. Nastrzała, także wszystko dobrze. No to tak, to ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że film się przydał, pomocny był. Więcej chyba nic do powiedzenia nie mam, także dzięki, cześć!